Witajcie w dzisiejszym filmie. Tutaj już samiczka już tutaj wygląda. Jest trochę później już, bo rano nie chciałem się. Po prostu rano wyleciałem szybko, tylko żeby dać im jeść. Trochę padało, więc tylko żeby im dać jeść. No, muszę uważać, bo trochę jak naleję za dużo, to tutaj wylatuje. I tak to jest. Yy. Git. Ostatni odcinek był jakoś dwa dni temu. Bodajże w niedzielę. Yy, tak, w niedzielę. Tutaj jest, o. No, tak myślałem, że tak będzie. Kupiłem trochę granulatu. Mówiłem, że nie będę granulatem yy, karmił królików. Ale wyszło na to, że trochę sytuacja mnie zmusiła. No, weź główkę. O, się wystraszyła. Yy, sytuacja mnie trochę do tego zmusiła. O, te tak samo. Powybierane granulada. Ziarno zostawione. No, nie da się pogłaskać to. Ty da się? Nie, dobra, nie będę ich stresował tutaj. Yy, bo tutaj ta samica jest trochę za lekka, żeby ją zakazać ogólnie. Yy, już chyba mogłaby mieć młode, ale jest trochę jeszcze za lekka, więc trochę granulatu kupiłem, żeby się odbiła trochę. Tutaj jest w tym worku. Ło. Z tego co wiem, to jest piast. No. To jest piast. Yy, temu tutaj nie daję. Temu olbrzymowi nie daję na razie, bo on jest za to trochę za duży. Nie wiem, właśnie chyba ta kalifornijska już yy, miała jakąś wadę genetyczną czy coś, że po prostu tak nie rosła. Bo jakby porównać tego samca, o tego, chwila, nawet włączę może lampkę, o, jakby porównać tego samca do tej samicy, o, tutaj, pokaż się, nie pokażę się tak, ale no po prostu ten waży około cztery kilo, a ona jakoś trzy kilo, więc y, jest trochę różnicy, a w porównaniu do wieku to nie ma aż takiej dużej różnicy, bo on jest jakoś, y, nie wiem jak to jest, ale jest jakoś różnica może dwóch, ty dwóch tygodni, może trochę więcej. Weź głowę.
No, teraz już nie, nie zabierze, bo chcę, żebym go głaskał. <laughs> No. Możecie pisać y, pomysły na filmy. No, uciekaj, uciekaj. Możecie pisać y, pomysły na filmy, bo nie mam pomysłu za bardzo, co bym mógł nagrywać. Yy, no. Tak to mogę ponagrywać coś z królików, coś tego typu. Można w sumie dać po marcheweczce dzisiaj im, bo dawno nie jadły. Tutaj jest o. Yy, tu jest jeszcze taka. O. Dobra, to dam. Tej tutaj. Masz. A weź, o. Dobra, wzięła. Sobie trochę nie, nie za dobre miejsce wybrała, bo nie wiem, wcześniej miała jakoś tam chyba się wy, yy, załatwiała tam z tyłu, a teraz przeniosła sobie do przodu. No, dobra. Ewentualnie sobie jakaś wyciągniesz tą marchewkę. Tą. Nie, dobra, to tą dużą. Dam, damy tym. Masz. Dobra, tym coś nie podchodzi marchewka. To rzucę tą mniejszą. O, ale ten za to uwielbia marchewkę. Co my skrzyneczkę. O. No bierz. Kumplu, nie, nie krępuj się. O. Jak pozuję do tego, do nagrania. No już jest kawałek samcu, więc dobra, weź. Bo ja chcę skończyć film. Kumplu. Dobra. To ja poczekam, aż on zje, a ja się już z wami pożegnam. Więc do zobaczenia w następnym filmie. Prawdopodobnie też za jakieś dwa dni. Teraz tak pewnie co dwa dni będę wrzucał film. Albo też y, może y, szybciej jakoś. No zobaczę, jak to będzie. Y, możecie pisać właśnie pomysły na filmy. Mógłbym zrobić też niedługo jakiś, jakiś konkurs. Tylko możecie pisać też, y, jaki konkurs to miałby być. Y, no i dzięki wszystkim, którzy wytrwali do końca. I do zobaczenia. Na razie, cześć.